Jeżeli zastanawiają się Państwo, co po świętach zrobić z choinką, Urząd Miasta od 25 stycznia umożliwi pozbycie się świątecznego drzewka.
Za 2 tygodnie, czyli od 25 stycznia, rusza dwutygodniowy, można powiedzieć, objazd. Zbiórka z terenu całego miasta takich drzewek poświątecznych, czyli tak zwanych popularnie choinek. Choinkę należy wystawić przy swoim śmietniku, czyli przy pojemnikach, gdzie gromadzimy odpady komunalne zmieszane. Oczywiście jest to usługa w ramach całości odbioru odpadów.
Czy taka akcja jest organizowana przez urząd co roku, czy to pierwszy raz?
Po raz pierwszy jest to zorganizowane w taki system zgodnie z harmonogramem. Każdego roku odbieramy te choinki, natomiast po raz pierwszy zostało to jakby usystematyzowane. Jest to jednak odpad zielony, a dotychczas było to problemem, ponieważ podjeżdżała firma na przykład po odbiór odpadów śmieciarką, która nie ma możliwości odbioru choinki ze względu niestety na specyfikę samego odbioru odpadów zmieszanych. W tej chwili będzie to trochę inaczej odbierane. Myślimy też, że będzie właśnie szansa, żeby te drzewka, te odpady, które zostają poświąteczne w postaci choinki, wykorzystać.
Terminy odbioru choinek z poszczególnych ulic są zamieszczone na stronie Urzędu Miasta.